Halo, halo, siema, siemaneczko, z tej strony ja, czyli Gieniu i dzisiaj ze mną Alan, przywitaj się.
Siema, siemaneczko.
I, i dzisiaj, i dzisiaj lecimy z pierwszym odcinkiem z Minecrafta, a więc tak, po raz pierwszy jest ten odcinek, ale i właśnie, info. My nagraliśmy dwudziestominutowy odcinek, tylko, tylko w tym problem, że, że ja go nie nagrałem. PogChamp? PogChamp, widzowie?
Dobrze. No to zacznijmy tak jak wtedy.
I am Tuchet.
Chodź na zupki. Tak jak wtedy.
Ale poczekaj, teraz, teraz chcę jeszcze szybko widzom wytłumaczyć, yy, o co chodzi w tym filmie. Mi chodzi o to, że ja chcę wam pokazać, jak ja fatalnie gram yy, jeden versus jeden yy, w Minecraft, więc no. Na co?
A ja na... Wiesz co, ja na, prze, ja na teksturpaki se wyłączę, okej?
<laughs>
Do P V P. No dawaj na... Dawaj na zupki.
Na zupki? Okej, może być.
O, o Boże. Ja już czuję, że to był zły wybór.
Nie przegram, przegram.
To był zły wybór, żeby wyłączyć te teksturpaki.
Aha, bo ty jeszcze mnie... To zajebiście, czekaj. A! Ja to robię widzowie specjalnie. Jakby co, więc nie ma... <laughs> Jestem po prostu Minecrafta tragiczny.
Ta, specjalnie tak lamisz, oddajesz mi, co nie?
Przecież ty mnie strefą atakujesz.
Dajesz mi się zabije.
No tak. Już to nie ma sensu z tobą gra!
Dobra.
A! Heniu, co wiercisz? Heniu! Co wiercisz? U mnie nad domem, kurwa. Co ty odwalasz, Heniu? Przestań.
To ja sobie włączę te teksturpaki. Ładniej gra wygląda.
Mówisz?
No. Jest strasznie gra płaska, bez teksturpaków.
A!
Dobra, dawaj chodź na...
No co teraz?
E, masz taki tryb jak Wanilia, jeden versus jeden odblokowana?
No.
Wanilia, złoty miecz.
Nie.
No to odblokuj sobie wanilię.
O, już mam. Już mam. Już czekam.
Okej. Ja, wa-, ja nie pamiętam wanilii, ale pamiętam, że to jest totalny rozwalacz.
Ale ładnie to wygląda. Ale to ładnie.
Oho, no właśnie.
Regeneration. Straw. Ja pierdzielę, chłopie, jakie potki tutaj mam. Ja pierdzielę.
No, tutaj masz wszystko. Tutaj masz wszystko.
To będzie długa walka, tak ci powiem.
No. Na...
N- Nauki? Co? No, czekaj. No gdzie jest slowness tak ogólnie? Znaczy, no, yy, nie slowness, tylko...
Nie powiem.
A, dobra. Ja już myszkę odłożyłem, bo to nie ma sensu. G G. Po prostu G G. No, jeszcze łapką mnie dobi. Łapką mnie jeszcze dobi, jak chcesz. Chcesz? Dobij mnie łapką. Kontrol mi nie działa. Śmieciu. Ty.
Chamie. Pff.
Dojechany milisekundę. <laughs>
No chłop jest dobry po prostu, no chłop jest dobry w, yy, w te klocki. Chłop jest dobry.
No chodź jeszcze raz na wanilię.
Dobra, dobra, jeszcze raz.
Na wanilię. Ja lubię wanilię.
Dobra, jeszcze raz. Jaki my dajemy challenge dla widzów, żeby był kolejny odcinek z tobą z Minecrafta?
Dzie- dziesięć łapek.
dziesięć łapek w górę?
Co?
Na bank? Na bank?
dziesięć łapek w górę.
Na bank?
I następny odcinek.
Okej. Więc widzowie, więc bijajcie łapki, to my już lecimy z kolejnym y, ultra y, słabym w moim wykonaniu jeden na jeden. Dobra, teraz na co? Y, znów wanilia?
Wanilia, wanilia.
Wanilia, okej.
Tak. Wiesz co, to ja może sobie wypiję tylko Fire Resistance.
Ja pier... Co ja zrobiłem? Ten debilem, poczekaj.
Dobra, to ja wypiję tylko sobie... Ja wypiję Fire Resistance i regener... I, ren... i... Regene... i regenerację, okej?
O, ty gdzie jesteś?
Kurna, gdzie mogę być? Tam, gdzie zawsze.
Poczekaj, muszę uciekać. Aha, bo... bo... Ja, ja... ja wypiłem potkę na słabość! Jestem idiotą.
<laughs> Nie, ja ci wypiję słabość.
Jestem idiotą. Ja mu w gonga walę. Z łuku. Łuk kontra miecz normalnie na odcinku. W gonga dostał. W gonga. Ale ja miałem fire resistance! Co jest nie tak?
No i ty chłopie, też miecze mają sharpness pięć, ci przypominam.
A.
Dobra, chodź na siekiery, siekiera, siekiera, siekiera.
No, tam tu przegram, bo będziesz spamił.
<laughs> Chodź, siekierkę.
A.
Dać ci pory małe?
No, byłoby fajnie.
Dobrze. To już wyłączam cheaty.
Trzeba... Trzeba jeden... Aha! Cheaty wyłączam. Zajebiście, widzowie.
Dobra, już wyłączam je.
Chłop cheaty wyłączył dopiero. No i jak widzicie, i on ma strefę, kurwa. <laughs> Widzowie, czy to się nagrywa? To się nagrywa. Ja pierdzielę, widzowie. Heniu! Co wiercisz? Przestań.
O, dawaj, chodź na Diamond jeden versus jeden.
Diamond? Okej.
No Jezus, ile...
Okay. Diamond, ja wiem co to. A, a. Unlocked. Czekaj, jeszcze raz. Dobra. Jestem.
Ej, no ja nie mogę, no.
Aha! Gunenbo, ja pierdolę. Czemu mi każdy coś psuje?
Mówię. Mhm. I kto mówi przed odcinkiem nie używamy wulgaryzmu?
A przepraszam, widzowie. To się wypika.
Ja się hamuję. A. Co, ja ci zaraz zrobię robotę do pikania.
To się wypika! Spokojnie, to się wypika.
Ja ci, za...
To się wypika.
ja, ja ci zaraz zrobię, żebyś sobie popikał troszeczkę.
Nie. Proszę nie.
To na co gramy teraz?
Na Diamond jeden versus jeden.
Okej, trzy, dwa, jeden.
Szybko, no szybko wbijaj.
No już biłem. Ha.
No.
Ah.
Ja ci mówię szybko, bo to po sekundzie już jest zajęte.
Dobra, to jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
Daj, raz, dwa, trzy. Dobra, jestem.
No kurna.
Z kim? Z jakimś... Ja, co się dzieje? Wylew kropka exe widzowie. Dobra, czekaj, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Jest! Udało się.
Jest, dobra, w końcu. Powodzenia życzę. Tutaj po prostu się na miecze walimy.
No, czyli przegram na bank. No zwykłe miecze, no dzieci. I nauki, którego jestem dobry nawet. I jak trafię, to, to jestem dobry, ale jak nie trafię, to jestem beznadziejny. Czy Scrolly może przestać wa- Faha, ja nie mam mieczyka w łapce. Ja go biję łapką. Czy mogę się uleczyć? Nie mogę. Zajebiście. No, nie bij łapką! Ja wie- Tak, widzowie, ja się zgadzam. Wy możecie napisać w komentarzach yy, I am noob. Yy, no.
Ej, napisz mi na Discordzie swój nick.
Ale co nick?
No swój nick w Minecrafcie mi napisz na Discordzie.